Temat dotyczący bardzo głośnych, delikatnie rzecz ujmując, kontrowersyjnych słów, które padły z ust i prezydenta Andrzeja Dudy, i pana Brauna. Pan prezydent skrytykował w znanym sobie stylu środowisko sędziowskie i postanowił przywołać rozmowę z pewnym człowiekiem, cytuję, na temat zdrajców i wieszania tychże zdrajców. Później prezydent oczywiście zdążył się już do tych słów odnieść, właściwie skomentować, twierdząc, że to Donald Tusk pierwszy mówił o wieszaniu. No, tylko Donald Tusk kierował do wiersza Czesława Miłosza. Natomiast nie będę...
Nie do wiersza, tylko skierował te słowa do pana prezydenta, stojąc z marsową miną i mówiąc o sznurze.
Dobrze, to za chwilę pan powie. Pozwoli pan, panie ministrze, że dokończę zapowiadanie materiału podsumowującego.
No.
Cieszę się, że pan jest w tak wyśmienitym humorze dzisiaj. Słów Grzegorza Brauna cytować nie będę, drodzy państwo, bo są po prostu oburzające, skandaliczne i nie do przyjęcia.
Wiecie Państwo, niedawno jeden człowiek powiedział do mnie bardzo brutalnie: wie pan, dlaczego w Polsce jest tyle zdrady i warcholstwa bezczelnego? Ponieważ dawno nikogo nie powieszono za zdradę. To straszne, ale w tych słowach jest prawda. Co by nie opowiadał tutaj jeden czy drugi koryfeusz prawa karnego liberalnego, kara ma również walor odstraszający.
Warszawa. Europoseł Grzegorz Braun głosi, że komory gazowe w Auschwitz to fake. Rotmistrz Pilecki nie po to zgłaszał się na ochotnika do Oświęcimia, żeby teraz jakaś łachudra dla zysku politycznego podważała jego raport.
No i teraz pytanie, drodzy państwo, czy Grzegorz Braun powinien zniknąć z przestrzeni publicznej? Zapytam wprost i postawię to pytanie mocno, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast to, co się wydarzyło i to, co powiedział, przekroczyło już wszelkie granice.
Nie ma zgody na takie słowa. W Polsce kłamstwo oświęcimskie, kłamstwo katyńskie, negowanie zbrodni nazistowskich czy komunistycznych jest ścigane zgodnie z przepisami prawa. I tutaj kara, która jest zapisana, to jest do 3 lat pozbawienia wolności. Nie mam żadnej wątpliwości, bo to już jest kolejna sytuacja z Grzegorzem Braunem, że
Przypomnę, zarzuty już w 7 sprawach ma Grzegorz Braun.
Wymiar Sprawiedliwości musi tą sytuację podsumować. Jest coś wyjątkowo obrzydliwego w tym, że Polska, która jest strażnikiem pamięci, miliony Polaków narodowości polskiej, narodowości żydowskiej zostało zamordowanych w tych obozach koncentracyjnych. Trzech świętych Kościoła katolickiego, ojciec Maksymilian Kolbe, Edyta między innymi i Edyta Stein, zginęli w komorach gazowych, zginęli w Oświęcimiu. I to, że osoba, która mówi, że chce reprezentować określone wartości, te wartości podważa, jest sytuacją absolutnie nie do przyjęcia. Mam przekonanie, że w Polsce, w społeczeństwie, w narodzie, które w sposób szczególny pamięta o tych, którzy odeszli. 1 listopada spotykamy się, żeby uczcić pamięć tych, których już nie ma wśród nas. Dlatego to zachowanie Grzegorza Brauna jest rzeczywiście wyjątkowo, wyjątkowo obrzydliwe.
Jest także zawiadomienie do prokuratury, przypomnę, dyrektora Muzeum Auschwitz-Birkenau.
I przewodniczącej.
Wracam już za chwilkę do pań, ale chciałabym pytanie do pana Michała Połuboczka skierować. Czy panu jest wstyd za byłego kolegę z ugrupowania i z klubu?
Ja powtarzam, to nie jest mój kolega. To wielokrotnie mówiłem.
To nie jest pana kolega. Dobrze, okej.
Także...
Ale jak pan ocenia te słowa? I ponowię pytanie, bo ono mogło gdzieś tam zniknąć. Czy uważa pan, że no jednak Grzegorzowi Braunowi gdzieś trzeba ze względu na dobro wspólne ograniczyć możliwość wypowiadania tego typu herezji?
Znaczy nie wiem, czy jest możliwość w ogóle takiego ograniczenia, ale Grzegorz Braun wykorzystuje pewne emocje, gra na nich. Bardzo umiejętnie jest reżyserem i widzi, jak to reaguje, jak reagują słupki i w tym kierunku idzie. Uważam, że nawet wiele z tych tez, on się z nimi nie zgadza, ale robi je tylko na pokaz.
Pod publiczkę.
Oczywiście, to jest ewidentne. Także tutaj też przecież wszyscy wiemy, że w Oświęcimiu były komory gazowe, więc ta teza też była tylko po to, żeby się o nim mówiło. Jak przestaniemy o nim mówić, jakby przemilczymy, to człowieka to...
No właśnie to jest taki dylemat, który ja miałam przez cały czas, od kiedy to się wydarzyło. Czy o tym mówić, czy nie mówić, bo z jednej strony dajemy się wkręcać dokładnie w to, co szykuje nam Grzegorz Braun, ale z drugiej strony tego typu kłamstwa trzeba prostować.
Ja też już praktycznie...
Więc to jest bardzo trudna sytuacja. Wybrałam jednak prostowanie kłamstw. Paulina Piechna-Więckiewicz, proszę.
Myślę, że pierwsza rzecz, bo pytanie o ograniczenie jest oczywiście słuszne, ale przede wszystkim to musi być odpowiedzialność, to znaczy egzekwowanie prawa, bo takie mamy instrumenty, nie my, ale niezależne organy.
No ale to średnio państwu idzie, znaczy prokuraturze na razie.
I między innymi przewodnicząca Klubu Parlamentarnego Lewicy Anna Maria Żukowska, właśnie powołując się na ustawę o IPN, tam jest ten artykuł 55, złożyła zawiadomienie i liczę na to, że organy, że prokuratura potraktuje również to zawiadomienie, bo wiem, że jest ich więcej z różnych też artykułów poważnie. Więc to jest jakby pierwsza rzecz. Państwo, instrumenty w demokratycznym państwie, jakie mamy, to egzekwowanie prawa i to, że pan poseł Braun wreszcie musi ponieść odpowiedzialność wielu swoich czynów na przestrzeni wielu, wielu lat. I oczywiście możemy dyskutować o tym, ja zgadzam się z tym, że nie należy powielać tych słów, upowszechniać jakby tego kłamstwa oświęcimskiego i różnych innych rzeczy, które pan Braun opowiada, ale musimy sprzeciwić się jednej rzeczy i ja bardzo też chciałabym zaapelować.
Mhm. Dlatego ich nie zacytowałam.
Wielu ludzi w szoku, ja Co rozumiem, próbuję szukać wytłumaczenia, dlaczego pan Grzegorz Braun taki jest.
Nie, dlatego nie ma wytłumaczenia.
I mówią o tym, a może tutaj badania psychiatryczne, co jest straszne wobec osób chorych psychicznie. Chcę to wyraźnie powiedzieć na antenie, bo pan poseł Braun jest cynikiem, jest osobą po prostu złą.
To co powiedziałem.
To jest zło i my wszyscy temu złu musimy powiedzieć nie, nie szukać dla niego usprawiedliwień, nie szukać wytłumaczeń. Co jeszcze raz powiem, rozumiem, że dla wielu ludzi to jest naturalny mechanizm, bo nie wierzą w to, co powiedział.
Co nie zmienia, pani ministro, że zdobył wynik lepszy niż pani Biejat, pan Zandberg czy pan Hołownia. I to naprawdę nie przypominam ze złośliwością.
I co ja mam powiedzieć, pani redaktor? Muszę powiedzieć tylko jedno, że złu zawsze trzeba się sprzeciwiać, a najwyraźniej my, politycy, musimy więcej zaangażować się w to, żeby mówić prawdę, żeby mówić o faktach, żeby mówić o historii, bo jest takie wrażenie, myślę, wielu ludzi, że po prostu kiedy umierają te pokolenia, które miały bezpośrednio do czynienia z tymi wszystkimi hekatombami, mającymi różny wymiar w historii między innymi naszego kraju, kiedy nie ma tych ludzi, którzy mogą coś bezpośrednio opowiedzieć, no teraz jest nasza odpowiedzialność, żeby tę historię przekazywać dalej.
Dobrze, i teraz głos pani Żaneta Cwalina-Śliwowska, bardzo proszę.
Zawiadomienie do prokuratury złożył też Instytut Pileckiego. Mi się wydaje, że to jest najbardziej odpowiednia instytucja, która bardzo wzorowo zareagowała w tym momencie. Rotmistrz Pilecki poświęcił, ryzykował wiele, żeby udowodnić to, że te komory gazowe były jednak w Auschwitz. To jest oburzające. Ja zastanawiam się, jaki ma poziom empatii europoseł Braun, bo poziom odpowiedzialności, tak jak widać, jest zerowy. Oczekuję, że prokuratura przynajmniej w tej sprawie zadziała bardzo szybko, gdyż ustawa o IPN jasno mówi, że to jest przestępstwo.
Mhm. Paweł Jabłoński, bardzo proszę.
Ja się całkowicie zgadzam i jestem trochę bliższy temu podejściu, żeby raczej starać się o tego typu rzeczach mówić jak najmniej, choćby z tego powodu, że to jest właśnie celem takich negacjonistów.
Mhm.
Tak? To jest negacjonizm. Na czym ten negacjonizm polega? Jest kilka różnych form negacjonizmu. Albo zaprzeczanie, że w ogóle Holokaust był, albo że był, ale w zupełnie innej formie, że nie było komór gazowych, albo przypisywanie ofiarom współodpowiedzialności. To są definicje Światowej Sieci Pamięci o Holokauście i szczerze mówiąc, tu niestety pani poseł mówi o Instytucie Pileckiego. Tym instytutem kieruje dzisiaj pan Krzysztof Ruchniewicz, nominat Platformy na to stanowisko, który niestety doprowadził do tego, że w Berlinie, w berlińskim oddziale Instytutu Pileckiego Polska jest obwiniana o współsprawstwo Holokaustu. Jest zapowiedź, panie
To jest nie, pani.
Dobrze, zaraz będzie.
senatorze, w tej sprawie powinniśmy mówić jednym głosem. Nie ma mojej zgody na to, niech pan nie przerywa, nie ma mojej zgody na to, żeby twierdzić, że Holokaustu nie było, żeby twierdzić, że za Holokaust są winni Żydzi, że za Holokaust są winni Polacy.
Tak, kiedy mówimy prawdę.
To są takie same przejawy czego? Rozwadniania odpowiedzialności niemieckiej.
Dobrze, to odpowiedź Krzysztofa Kwiatkowskiego.
Niemcom na tym zależy, ale przepraszam, ja nie zdążę, mówię o pierwszym aspekcie.
Tak, aha, bo myślałam, że pan już skończył wątek.
Rzecz druga.
Jest cały czas w Sejmie złożony pod koniec grudnia zeszłego roku bardzo ważny projekt ustawy. Pani minister mówiła o ściganiu karnym negacjonizmu kłamstwa oświęcimskiego. Złożyliśmy projekt ustawy, który mam nadzieję, że zostanie poparty, o kłamstwie wołyńskim, kłamstwie banderowskim, bo niestety jest też zaprzeczanie odpowiedzialności. Dopiero co obchodziliśmy rocznicę Krwawej Niedzieli. Mam nadzieję, że to zostanie poparte. Niestety od ponad pół roku projekt jest bardzo mocno spowalniany. Liczę na to, że tutaj też będzie poparcie wszystkich sił politycznych.
Dobrze, zaraz oddam głos panu Kwiatkowskiemu, tylko jeszcze mam takie pytanie uzupełniające, panie pośle, dlatego że w gościu Radia Z ostatnio Mateusz Morawiecki stwierdził, że wyobraża sobie współpracę niemal z każdym, także z Grzegorzem Braunem, po to, cytuję, żeby odsunąć od władzy ten zły rząd Donalda Tuska.
Z kłamstwami historycznymi walczyć trzeba.
Czy po tej wypowiedzi Grzegorza Brauna stanowisko Prawa i Sprawiedliwości się zmienia, bo jest to osoba, z którą nie wolno robić politycznych deali?
Pani redaktor, ja mam nadzieję, że wyborcy odpowiednio to ocenią i tego tematu w ogóle nie będzie, szczerze mówiąc.
Ale ja pytam o państwa decyzję, nie wyborców.
Moja decyzja jest taka, że ja mam identyczne dążenie do bycia w koalicji z kimś, kto mówi, że Holokaustu nie było, że za Holokaust są winni Żydzi, czy za Holokaust są winni Polacy. Nie chciałbym być w koalicji ani z Ruchniewiczem, ani z Braunem.
Ale nie jest pan w stanie zagwarantować, że po 27 roku, jeżeli Braun wprowadzi swoich ludzi do Sejmu, takiej koalicji nie stworzycie.
Mam wrażenie, że poważniejszym problemem jest to, że dzisiejsza koalicja nominowała tego człowieka, Ruchniewicza, który przypisuje Polsce, pozwala na to, żeby w jego instytucji przypisywano Polsce odpowiedzialność za Holokaust, który domagał się, żeby Polska, proszę pani, rozliczała się z mienia niemieckiego.
Dobrze, ale pozwoli pan, panie pośle, że jednak poproszę pana o odpowiedzenie na moje pytanie.
Odpowiadam, co moim zdaniem ważniejsze jest to, co jest teraz, a nie to, co może być za 2 lata.
Ono jest bardzo ważne. Ale tutaj nie pana zdanie jest najważniejsze. Tutaj ja zadaję pytania, panie pośle, i bardzo pana proszę o to, żeby odpowiedział pan na pytanie, czy pan...
Pani redaktor, to ocenią widzowie. Rozumiem, że moja odpowiedź się pani nie podoba.
Nie, ja po prostu nie uzyskałam odpowiedzi.
Po prostu chodzi o to, żeby pan odpowiedział.
Nie uzyskałam. Ja pana zapytałam, czy wyklucza pan w przyszłości koalicję z Braunem.
Już mówię. Zestawia pani sytuację hipotetyczną z sytuacją aktualną.
To jest bardzo realna sytuacja.
Bardzo realna jest sytuacja, która jest dzisiaj w Instytucie
Czyli nie odpowie mi pan.
Nie wierzy pani w zwycięstwo Platformy w
Pileckiego. Dzisiaj z
Muszą państwo przyznać, że
2 lata?
nominacji Platformy rządzi człowiek, który przypisuje Polsce, czy pozwala, żeby w jego instytucji przypisywano Polsce odpowiedzialność za Holokaust.
naprawdę duża sztuka unikanie odpowiedzi na takie pytanie. Czyli nie odpowie mi pan na pytanie o wykluczenie w ogóle koalicji z Braunem.
Odpowiedziałem, a widzowie ocenią, co jest ważniejsze. Czy to, że dzisiaj mamy negacjonistów na urzędach państwowych, czy to, że kiedyś za 2 lata coś może być albo nie.
Ale my nie musimy wybierać. To nie jest kwestia mieć ciastko czy zjeść ciastko.
No więc ja mówię,
To jest jedna kwestia, a druga to jest pytanie o przyszłość.
mam nadzieję, że wyborcy ocenią Grzegorza Brauna tak, jak na to zasługuje, że się do Sejmu nie dostanie.
A pan jak to ocenia i czy wszedłby pan w koalicję z Braunem?
Bardzo negatywnie uważam, że to absolutny skandal i absolutny skandal, mam nadzieję, że on się w żadnym Sejmie nie znajdzie.
Nie ma odpowiedzi na pytanie. Krzysztof Kwiatkowski, wracam do pana ministra, bo tutaj obiecałam ripostę.
Zaprzeczam absolutnie informacji, żeby Instytut Pileckiego w jakiejkolwiek swojej działalności podważał sprawy związane z pamięcią Holokaustu. Tak, mieliśmy różne dziwne nominacje. Prezes oddziału IPN-u na Opolszczyźnie pozdrawiał się pozdrowieniem Heil Hitler. To jest nominacja w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Mówi pan nieprawdę.
Takiego człowieka powołano w czasach PiS-u na ważne stanowisko państwowe. Czym się zajmuje Instytut Pileckiego? Na przykład otwarciem wystawy poświęconej, dwa portrety poświęconej osobom Wyszyńskiego i osobie Pileckiego. To są rzeczy, którymi się zajmuje Instytut. Jeżeli gdziekolwiek, w jakiejkolwiek przestrzeni pojawia się jakaś wypowiedź, która nie powinna mieć miejsca, to bym powiedział, to nie będzie akceptacji dla takiej wypowiedzi.
To panu powiem, kiedy była.
Mówienie, że instytut, pan skłamał, panie Jabłoński.
5 czerwca tego roku. Nie panie Kwiatkowski, panie senatorze.
Instytut, pan skłamał, panie Jabłoński.
5 czerwca wasz gość Peter Oliver Loew oskarża Polskę o współudział w Holokauście, a wasz człowiek mu przytakuje.
Pan skłamał, panie Jabłoński. Pan... A to już się okazuje, szanowni państwo,
I to nie jest prezes
Przytakuje mu.
już nie szef instytutu,
Instytutu Pileckiego, panie pośle.
W siedzibie Instytutu
dokładnie, szanowni państwo,
W
Pileckiego.
pan Jabłoński właśnie pokazał, jak kłamie i manipuluje.
siedzibie, ale pan mówił, że to szef.
Już się okazuje, że nie szef instytutu, proszę mi nie przerywać, ale nerwowość, ale jak pan skłamał, to pan tego kłamstwa próbuje bronić.
Panie senatorze Kwiatkowski, to jest wasza odpowiedzialność, że w polskich instytucjach Polska jest dzisiaj oskarżana o Holokaust. Tak, nerwowość, bo na to nie ma mojej zgody.
Czy pan Jabłoński kłamał,
Odpowiadacie za to.
Panie pośle, ale
mówiąc, że to
Jesteście
proszę nie krzyczeć.
szef instytutu?
współodpowiedzialni za ten negacjonizm.
Proszę nie krzyczeć.
Okazuje się, że nie szef instytutu, tylko ktoś, kto był w instytucie.
No dobrze,
Bo pan mnie nie słuchał.
Znaczy obrzydliwość
pomylił się pan poseł, no.
Panie Kwiatkowski,
pańskiego kłamstwa, obrzydliwość pańskiego kłamstwa.
Pomylił się pan.
wspieracie
Sekunda.
Ma pan szansę przeprosić
negacjonistów i odpowiecie za to, zapewniam pana.
Dobrze.
telewidzów za to, że próbował pan ich okłamać. Niech pan się zachowa
Obiecałam głos panu ministrowi
Bezczelni
przyzwoicie w tej sprawie.
Mazurkowi.
kłamcy, drodzy państwo, bezczelni kłamcy z
Panowie, cisza, cisza,
Manipulator i oszust.
Platformy, bezczelny kłamca
cisza, cisza,
Manipulator i oszust, który
Kwiatkowski.
cisza, panowie.
wprowadza w błąd obywateli.
Bardzo panów proszę. Wyjaśnijcie to
Znaczy
Jak panu nie
sobie za chwilę.
pańskie kłamstwo jest po prostu
wstyd?
Wyjaśnijcie to sobie za chwilę.
obrzydliwe. Znaczy
Wyjaśnijcie to sobie za chwilę,
Jak
dobrze, że pan sam
panie
panu nie wstyd?
to udowodnił.
senatorze Kwiatkowski, panie pośle Jabłoński.
Jak panu nie wstyd?
Bardzo
Polskiej
Panu wstyd,
proszę.
instytucji.
widzę, że panu wstyd, uszy czerwienią.
Dopuśćmy do głosu przedstawiciela
Jest
Uszy
prezydenta Andrzeja
pan człowiekiem
się panu czerwienią.
Dudy i za chwilę Ministerstwo Edukacji Narodowej.
współodpowiedzialnym za to, co się dzieje. I poniesie pan odpowiedzialność.
Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, na koniec
Nie dałam teraz panu głosu, panie senatorze.
było straszenie, poniesie pan
Panie senatorze, nie
Poniesie pan odpowiedzialność,
odpowiedzialność.
dałam panu głosu.
potwierdzam.
Panu także. Głos ma pan minister Mazurek. Proszę.
Zanim odniosę się do wypowiedzi pana Brauna, to chcę powiedzieć, że a propos Instytutu Pileckiego, no źle się stało, że na otwarcie domu poświęconego Obławie Augustowskiej nie zaproszono pani minister Gawin, która ten dom tworzyła. To jest taki mój kamyczek do ogródka Instytutu Pileckiego. Drugi to jest to, że szkoda, że w Muzeum Historii II Wojny Światowej znikają takie postacie właśnie jak rodzina Ulmów, czy Pilecki, czy Maksymilian Kolbe.
No, polityka historyczna jest trudna, to prawda.
No właśnie, dla niektórych bardzo trudna, ale do słowa Brauna odniósł się pan prezydent, mówiąc, że tutaj jedyne słowa, jakie mogą być, to słowa potępienia.
Natomiast, panie ministrze, do słów pana Brauna poproszę.
Ale ja również pragnę potępić ten sposób sklejania tych materiałów, tych skandalicznych słów pana Brauna, które w ogóle nie powinny mieć miejsca. I tutaj widzimy, że on robi to po prostu, jak już powiedziano, tylko ze względów cynicznych, bo każde dziecko w Polsce wie i w Polsce, i to Polska jest strażnikiem pamięci, pamięci o zbrodniach niemieckich w Polsce.
Panie ministrze, nie wiem, czy pan nie
Każdy może zobaczyć komory, które są...
zauważył pan chyba, że my nie podaliśmy słów pana Brauna. Więc nic nie zostało sklejone. Słowa ze słowami nie zostały, bo słów nie było.
Nie, przepraszam. Sklejono dwa materiały i widzowie to widzieli.
Swój cel osiągnął, no, w programie
Sklejono wypowiedź.
Dobrze, czy to jest wszystko, co pan ma do powiedzenia w tej sprawie?
No ja dałbym pani szansę powiedzieć, no przerywa mi pani pyta, czy nie...
Bo, no tak, no bo pan teraz mówi o sklejaniu materiałów, a ja bym chciała do meritum poprosić, bo ja muszę pilnować czasu.
No tak, no bo to jest skandaliczne, że mówimy, bo jeśli mamy mówić o Braunie, mówmy o tym, że takie rzeczy nie powinny być.
Znaczy, według wielu słowa prezydenta Dudy też były skandaliczne o wieszaniu sędziów.
No ale no to, no przepraszam bardzo. Pierwsze, lepszy dla ciebie byłby świt zimowy i sznur i gałąź pod ciężarem zgięta, mówi Donald Tusk do prezydenta Donalda Tuska.
No chyba... Nie, to napisał Czesław Miłosz.
A nie, no ja pani mówię, ja nie, oczywiście, że napisał Czesław Miłosz, ale powie te słowa, przytoczył wprost.
Ja wiem, że pan ceni pana prezydenta Dudę, ale porównywanie go z Miłoszem, no to chyba trochę...
No przepraszam bardzo, to chyba pani chciała powiedzieć, że Donalda Tuska porównuje z Miłoszem. Donald Tusk takie słowa zacytował, wprowadza chaos i wprowadza brutalizację do polskiego języka.
No nie, bo... I te słowa pana prezydenta Dudy były okej, dotyczące mówienia, że no, jest tyle warcholstwa i zdrady, bo nikt nie został dawno powieszony.
Znaczy, nie, bo państwo, wie pani co, bo państwo to jest wielka odpowiedzialność. I wszystkie osoby, które zajmują funkcje publiczne, powinny mieć świadomość, że to jest wielka odpowiedzialność.
I trzeba wieszać, jak z kimś się nie zgadzamy. Rozumiem. Dobrze.
I ona musi liczyć się
Ja już,
Paulina
z karą i są...
pan prezydent kończy swoją kadencję, bardzo źle ją
Piechna-Więckiewicz, bardzo proszę.
Tak, ma 50% zaufania, inaczej niż Donald Tusk i jego rząd po półtorej roku, po 10
kończy. Bardzo źle ją kończy. Jest strażnikiem i obrońcą sędziów też
Po
latach, kiedy dwa
powinien być.
półtora roku.
Dobrze, ja tylko panu posłowi Jabłońskiemu pomogę, bo wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, pan Przemysław Czarnek, powiedział tak.
razy wygrał wybory. Brawo. 90 groszy.
Nie widzę przeszkód, aby w większości w Sejmie był również poseł Skalik, Fritz i Zawiślak. Przypomnę, posłowie Konfederacji Korony Polskiej. I dużo bardziej znaczące, pan minister Czarnek o tym, co pan Braun powiedział. Nie słyszałem, powiedział 11 lipca pan minister Czarnek. Naprawdę?
Ale to o czym pani mówi? No może wtedy nie słyszał, jak go o to zapytali.
O tym, że wasz wiceprezes lekceważy tę sytuację, po prostu.
Może to było właśnie 11 lipca. Nie, no pani poseł, błagam. Co do posłów indywidualnych, oceniajmy jednak każdego indywidualnie.
To jest wasz wiceprezes.
No ale to powiedział, że nie słyszał, no to może wtedy usłyszał. No to o czym pani mówi?
Dobrze, Michał Połuboczek teraz, bo grzecznie
No to no moment, ja też nie usłyszałem rano tego programu, dowiedziałem się parę godzin później.
czeka na
Nasi widzowie też
No to czy
swoją
na szczęście nie usłyszeli.
pani jest poważna?
kolejność i nie krzyczy, za co jestem mu bardzo
To ktoś
Naprawdę?
wdzięczna.
na początku nie słyszał, to się dowiedział później.
11 lipca nie słyszał.
No dowiedział się następnego dnia, no Boże.
Czy ta wypowiedź prezydenta Dudy pana oburzyła gdzieś? Czy uważa pan, że w środowisku sędziowskim powinno się tak mówić i
Naprawdę.
To znaczy tam
Coś z przekazami w partii nie tak.
że nikt dawno nie zawisł, więc...
W takim razie, panie pośle.
może to słowa troszeczkę za daleko poszły, to prawda.
Jesteście w koalicji z ludźmi, którzy negują Holokaust.
Czy możemy posłuchać pana Połuboczka?
Słucham? Ale o czym pan mówi?
Czy możemy posłuchać
O tym, co mówiłem.
No ale pan kłamie, panie pośle.
pana Połuboczka? Drodzy państwo, te kwestie wyjaśnijcie sobie poza anteną, dobrze? Bardzo proszę.
Kłamie pan, panie pośle.
Michał Połuboczek.
Może troszeczkę te za mocne słowa padły. Co prawda wszyscy wiemy, że w tym środowisku i w ogóle w systemie sądowniczym w Polsce mamy duży problem i trzeba to jak najszybciej ten problem rozwiązać i na tym należy się skupić. I tyle, no, tak jak mówię, może troszeczkę za mocne te słowa były, a co do poprzedniego tematu, no to Grzegorz swój cel osiągnął. Przecież nigdy w programie Woronicza 17 u pani redaktor jego nazwisko by się nie pojawiło, gdyby tych słów nie było.
Mhm. Nie no, pojawiało się, pojawiało, chociażby w kontekście kampanii wyborczej.
Ja mam wrażenie, że im bliżej końca kadencji, tym bardziej agresywne stają się słowa prezydenta Dudy.
Panie pośle, miałam nadzieję, że nigdy się nie pojawi w takim kontekście, no ale niestety. Pan Braun już puka w dno od spodu.
Wystarczy.